Dzień dobry, witajcie. Ja jestem Dawid, a to są klimatyczne newsy, czyli miejsce, gdzie możecie być na bieżąco z wszelkimi nowościami w świecie klimatyzacji i nie tylko. Zanim jeszcze zaczniemy ten odcinek, mam do Was gorącą prośbę. Zostawcie w komentarzu taką listę obecności. Chciałbym zobaczyć, kto nas ogląda, jaką firmę reprezentujecie albo z jakiego regionu Polski jesteście. Wy dzięki temu będziecie mieli darmową reklamę, no a ja zobaczę, kto tak naprawdę z nami jest. W każdym odcinku opowiadamy Wam o podwyżkach. W tym nie będzie niestety inaczej, dlatego że już od 1 kwietnia zmianie ulegnie cennik Samsunga, Auxa, Sevry, Gree i najprawdopodobniej Haiera. Gree nawet już teraz na dniach cennik powinien się zmienić, także bądźcie czujni. Jeżeli ktoś z Was ma jakieś zaplanowane tematy, zachęcam do zakupu urządzeń na zapas. W poprzednich newsach opowiadałem Wam o nowym modelu marki Rotenso, modelu Elis w wersji Silver. Oddajemy teraz głos Dawidowi, który znajduje się w showroomie marki Rotenso, gdzie pokażę Wam, jak to urządzenie wygląda. To właśnie jest ta wersja, czyli wersja w kolorze silver, czyli po polsku srebrnym. Jeśli interesuje Was moje subiektywne zdanie, to chyba to urządzenie nawet bardziej mi się podoba niż ta wersja ciemna. Zarówno front tego urządzenia, jak i boki, dół i góra są w tym srebrnym kolorze, co prezentuje się całkiem ciekawie. W tym momencie wywaliło nam błąd E0, czyli urządzenie nie ma komunikacji, no dlatego, że nie jest podłączone do jednostki zewnętrznej. Być może zastanawiacie się, dlaczego tutaj wisi kabel i z tamtej strony, o ile widzicie, też wiszą jakieś kable. Są to już miejsca przygotowane pod kolejne nowości i mamy nadzieję, że jako pierwsi będziemy w stanie Was o nich poinformować. Dziękuję i oddaję głos do studia. Halo, halo Dawid. W marcu trwa konkurs na sklepie Shopklima dotyczący marki Rotenso, ale mogę Wam już zdradzić, że w kwietniu konkurs ten będzie dotyczył marki Gree. Dlatego też na dniach wybieramy się do showroom, tym razem marki Gree, gdzie będziemy nagrywali dla Was ciekawe materiały odnośnie różnego rodzaju urządzeń, jakie właśnie ta marka ma w swojej ofercie. Ale zanim to wszystko, to już teraz z ciekawostek mogę Wam powiedzieć, że przykładowo Ferry, model, który prawdopodobnie kojarzycie, który występuje w wersji czarnej i szarej, od wiosny będzie występował także w wersji białej, więc dla tych wszystkich, którym poprzednie kolory nie za bardzo spasowały, myślę, że biały jako kolor taki uniwersalny powinien się spodobać.
Dodatkową ciekawostką odnośnie marki Gree jest fakt, że powinny pojawić się modele, które będą wszystkie pracowały w wersji multisplit, z wyjątkiem modelu Prestige, czyli także ten najbardziej ekonomiczny model Polar również będzie mógł być podłączony do systemu multisplit. Ale o wszystkich innych ciekawostkach opowiemy Wam już bezpośrednio z showroomu marki Gree. Nasz korespondent nadal znajduje się w showroomie marki Rotenso, dlatego oddajemy mu raz jeszcze głos, skąd opowie nam o nowości, jaką możemy znaleźć w urządzeniu kanałowym, czyli modelu Nevo. Dziękuję Ci, Dawidzie, za zapowiedź. Faktycznie znajdujemy się w showroomie marki Rotenso, gdzie prawdopodobnie jako pierwsi w Polsce mamy możliwość zaprezentowania czegoś, co widać nade mną. Mamy tutaj urządzenie kanałowe, jest to klimatyzator Nevo, który został wyposażony w coś takiego, co widzicie tutaj. Są to specjalne przepustnice, które sterowane są ze specjalnego modułu AirZone, który znajduje się i tutaj, oraz ze sterowników, które znajdują się w tym miejscu. Dzięki temu mamy możliwość sterowania każdą strefą oddzielnie, czyli możemy przykładowo w jednym pomieszczeniu mieć klimatyzator wyłączony, w drugim ustawić sobie 20, a w trzecim na przykład 25 stopni. Myślę, że jest to ciekawe rozwiązanie. Nie oszukujmy się jednak, nie będzie to rozwiązanie tanie, natomiast klient, który żąda komfortu, za ten komfort musi zapłacić. Także dziękuję za uwagę i oddaję głos do studia. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. To były wszystkie newsy, jakie dla Was przygotowaliśmy. Jeżeli macie coś dla nas, o czym warto byłoby powiedzieć tutaj na łamach naszego magazynu, na łamach naszych wiadomości, to serdecznie zachęcam do dzielenia się tymi informacjami z nami, żebyście byli zawsze na bieżąco. Dziękuję, łapka w górę, subskrypcja, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.